Niech Chrystus będzie uwielbiony w naszych sercach i w naszym życiu. Rozpoczynamy kolejny dzień z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Otwórzmy Jego Słowo. Ewangelia Łukasza, rozdział 5. Czytamy od 27 wersetu. Potem wyszedł Jezus, oczywiście nasz Pan i Zbawca, i zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego w punkcie celnym. I powiedział do niego: pójdź za mną. A on zostawił wszystko i wstał i poszedł za nim. Celnik miał wszystko w tych czasach poza szacunkiem swoich rodaków. Był wyrzutkiem społecznym, bo kombinował z wrogiem i bratał się z wrogiem. Był nieczysty, odrzucony, według prawa, według ludu skazany na śmierć. Koniec. Był grzesznikiem i grzeszył wobec Boga zdradą. Był w miejscu takim, że nikt w takim miejscu nie chciał się znaleźć, tak jak celnicy, właśnie grzesznicy, prostytutki, czyli ludzie, z którymi Jezus Chrystus spędzał najwięcej czasu. I my musimy w sobie zrobić mentalną zmianę. Kościół to nie jest sekta. Ci nie ma być dobrze w kościele, że masz grupę domową, masz zbór, masz miejsce, do którego chodzisz. Super, chwała Bogu, masz rodzinę, spotykaj się z nią, módlcie się razem. Ale Kościół jest powołany do tego, żeby być dla tych, którzy są poza nim. Tak jak Jezus. On był z Ojcem i mu tam było dobrze, ale On przyszedł do naszego bajzlu, narodził się po to, żeby nas z tego dziadostwa wyciągnąć. A jeżeli my cały czas będziemy siedzieć i grzać ławę, to będziemy nieposłuszni Jezusowi i się to tutaj nic nie wydarzy. Każdy z nas był Lewim. Każdy z nas. I teraz każdy z nas może iść i powiedzieć: ej, możesz zostać uczniem Chrystusa, wyłaź z tej komory, wyłaź z tego bagna, w którym siedzisz. On cię kocha, On cię zbawił, pokutuj i przystąp do Niego. On ma dla ciebie nowe życie. Nie musisz umierać w tym miejscu, w którym tkwisz. Wyjdź z tego miejsca mroku, bo zajaśnieje ci światłość, którą jest Jezus. Ja dzisiaj ci ją zwiastuję. I ty możesz przez swoje życie, przez miłość, przez słowa, przez wszystko być takim płomieniem w świecie. Czy ty stoisz, czy ty biegasz, czy ty jesteś w szkole, czy na studiach, czy jesteś w pracy, czy jesteś na podwórku, wszędzie. I teraz zobacz. Potem wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego w punkcie celnym. Wyjdź ze swojego bagna, wyjdź ze swojej celnej komory, w której ci jest dobrze, którą znasz, ale której tak naprawdę nienawidzisz, bo jest ona powodem twojego upadku.
Jezus powiedział do niego, pójdź za mną. I On to samo do ciebie dzisiaj mówi. Pójdź za Nim, pójdź za mną. Po co? Naśladuj mnie, zmieniaj serca ludzkie, będziesz łowił ludzi. Idź i rób to, co ja. Idź i głoś Królestwo Boże, nie oglądaj się wstecz. Pójdź do tych, którzy są zgubieni i świeć. Szukaj mnie, szukaj mojego oblicza, bądź ze mną. I przygotował. I co dalej? A Lewi jest posłuszny. A on zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Czyli co zrobił? Odpowiedział na Boży głos, odpowiedział na Boże Słowo, odpowiedział na Boże wezwanie. I ty dzisiaj jesteś powołany do tego, żeby odpowiedzieć na Jego Słowo. Bo jeżeli nie odpowiesz i zostaniesz w swoim wygodnym miejscu, nie będziesz chciał otworzyć się na zmiany, o których nie wiesz, o których nie możesz wiedzieć, bo one są przed tobą. Wszystko zaczyna się w miejscu, w którym ty wychodzisz ze swojej strefy komfortu i ufając Bogu idziesz w nieznane. Tu zaczyna się życie. Jeżeli ty cały czas chcesz się gnieździć w swoim gniazdku, to jeszcze dotąd nie poznałeś Chrystusa i Mu nie zaufałeś. Zaufanie to jest wtulenie się w Chrystusa, zamknięcie swoich oczu i wyskoczenie z samolotu bez spadochronu, będąc pewnym i przekonanym, że On sam wystarczy, że On sam jest, że On poprowadzi. Zaufaj Mu w każdej dziedzinie życia i nie rozczłonkuj tych dziedzin, bo chrześcijanie często robią, a ja jeszcze Bogu nie ufam w finansach, a ja jeszcze Bogu nie ufam w tym, a ja Bogu nie ufam w tym. Po co ty to dzielisz? Zaufaj Bogu we wszystkim. Powiedz, Panie, ufam Tobie. I przy każdej sytuacji według tej ufności postępuj. Tu będzie problem rósł tak, a ty stawaj i mów, ufam Bogu i będę robił to, co mam w sercu. Tu będzie problem narastał, a ty stań i powiedz, nie, nie będę się bał. Ufam Bogu, bo On jest i idę za Nim. I co Lewi zrobił w posłuszeństwie? Wylazł z tej komory, nie oglądnął się wstecz, zaufał Chrystusowemu Słowu i zobaczcie, co się od razu dzieje. Od razu jest zmiana. I przygotował mu Lewi wielką ucztę w swoim domu. A więc to, co było grzeszne, nagle zaczyna służyć Chrystusowi, staje się sprawiedliwe, bo Bóg to oczyszcza. Dom celnika był miejscem przeklętym, <laughs> a teraz do domu celnika wchodzi Bóg, wchodzi Jezus Chrystus i robi się tam wielka impreza, gdzie On sprowadza wszystkich swoich przyjaciół, aby też mogli poznać Jezusa, który go osobiście wezwał i powołał. No przecież Całe wtedy dziadostwo nagle służy sprawiedliwości i już nie jest brudne i nieczyste, ale staje się święte. I tak samo dzieje się z nami, kiedy my przystąpimy do Jezusa. Zobaczcie. I przygotował mu Lewi wielką ucztę w swoim domu, a była tam wielka grupa celników i innych, którzy zasiedli z nim za stołem. A uczeni w piśmie, śmietanka społeczna, powłóczyste szaty, klimaty, z których mnie Jezus wyciągnął. A uczeni w piśmie i faryzeusze szemrali, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Jezus zaś im odpowiedział: nie zdrowi, lecz chorzy potrzebują lekarza. Nie przyszedłem wzywać do pokuty sprawiedliwych, ale grzeszników. Nie przyszedłem wzywać do pokuty tych, którzy się uważają za sprawiedliwych, bo bez Boga nikt nie jest sprawiedliwy, ale grzeszników. Grzeszników, którzy potrzebują przebaczenia, jak ten sparaliżowany człowiek, o którym mówiliśmy ostatnio. Przyszedłem być lekarzem tych maluczkich, sparaliżowanych, tych, którzy chcą, a nie tych, którzy są zadufani w sobie i myślą, że już wszystko pojęli, wszystko wiedzą i mają Boga tu, ale nie mają Boga tu. Jezus tam, On ich na siłę na tę ucztę nie zaprasza, jak oni nie chcą. Ale On idzie po tych, którzy prawdziwie są zgubieni. Postawa Mateusza mnie tutaj rozwala osobiście bardzo, bo on wyszedł z tej komory, otworzył swoje serce, otworzył swój dom, zaprosił przyjaciół i zrobił ucztę dla Jezusa. I oni wszyscy mogli usiąść i Go posłuchać, mogli Go poznać. I kto ma problem? Znowu religijni ludzie, którzy są tak w swoich doktrynach zarąbani, że nie są w stanie dostrzec Bożej miłości, że nie są w stanie dostrzec prawdy, że dla nich ważniejsze są te reguły, te szaty, te wszystkie rzeczy, niż Chrystus. I najgorsze jest to, że ci ludzie są tego nieświadomi. I te słowa Pana naszego. Jezus zaś im odpowiedział: nie zdrowi, lecz chorzy potrzebują lekarza. Nie przyszedłem wzywać do pokuty sprawiedliwych, ale grzeszników. Po prostu. Idź do tych, którzy są zgubieni. Idź, kochaj ich tak, jak ukochał ich nasz Mistrz Jezus Chrystus. A On przez ciebie opowie im Ewangelię. A oni przyjdą i będą pytać o tego, który jest twoim Zbawicielem. Nie marnuj czasu, nie trać czasu na tych, którzy nie chcą słuchać, którzy nie chcą poznać Jezusa. Tylko idź do tych, którzy są chorzy, tak jak zrobił to Jezus. Bo to jest klucz.
Po prostu bądź Jego miłością. A będą się działy takie rzeczy, o których ty sam nie będziesz wiedział, bo to wszystko dzieje się w sercach ludzkich. Nie zatwardzaj swojego serca. Bądź zawsze prosty, maluczki przed Bogiem. Zawsze pamiętaj, że Jezus wyciągnął cię z bagna i teraz posyła cię, żebyś ty innych wyciągał w Jego imię. W Jego imieniu, to znaczy na Jego miejscu, w Nim, tak jak On. I kochaj, służ i otwórz swój dom, aby inni mogli Go poznać. I pamiętaj, że zawsze byłeś, wcześniej byłeś w tym samym miejscu, w którym są ludzie, którzy jeszcze Go nie poznali. Każdy z nas był Lewim, każdy z nas był prostytutką, każdy z nas był celnikiem i grzesznikiem, ale Bóg okazuje nam swoją miłość, abyśmy my dzisiaj w prostocie serca poszli i mówili i żyli Nim i według Niego w świecie i światu. Wow. To jest Ewangelia. Ja się palę. I kocham Ciebie, Jezu, za to i bądź wywyższony i uwielbiony. Amen. Amen.